Kiedy się zastanawiamy nad naszym ludzkim życiem, to można dojść do takiego wniosku, że nasze życie to suma pewnych spotkań. Dwoje ludzi poznaje siebie, aż w końcu dochodzi do wniosku, że to właśnie z tą osobą chce spędzić resztę życia.
Mam. Jest. Buziaczek.
Za nową drogę.
Za nową.
Ola, życzę Ci dużo szczęścia, ale jak coś będziesz chciała zwiewać, to mrugnij okiem. Biorę tren i uciekamy razem.
I to mi się podoba. Dzięki.
W pewnej księdze jest napisane właśnie, że kobieta potrzebuje miłości, a mężczyzna szacunku. I liczymy na to, życzymy wam, żebyście pamiętali cały czas o tym, żebyście to sobie dawali i żeby następne lata były tak samo dobre, tak samo szczęśliwe jak, jak dzisiejszy wieczór.
Jesteście fantastyczną parą. Widać, że bardzo się kochacie i niech tak pozostanie.
You think that people would have had enough silly love song.
I żeby pamiętali ten dzień i żeby to szczęście, które dzisiaj jest, pozostało z nimi na zawsze.
It isn't so. Some people wanna fill the world with silly love songs. And what's wrong with that? I'd like to know.
Dużo miłości, cierpliwości, zrozumienia. Wszystkiego co najlepsze.
Słuchajcie, nie zmieniajcie się i kochamy was.
Wesele jest świetne, jest rewelacyjne.
I zostajemy do końca.
Bardzo wam dziękujemy za super zabawę, świetnie się bawimy.
Do której zostajemy?
Do rana!
Hey, we're here to break the rules.
Yeah, I think I like it. Yeah, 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 I think I like it. Oh, oh, oh. Yeah, I think I like it.
Fajni są młodzi! Cholera, fajni są młodzi!
Fajni są młodzi! Cholera, fajni są młodzi!
Artiso.